Czyli przegraliśmy, tak? No, chyba tak. Panie prezydencie, niestety, jak już mówiłem, zabrali nam elementy praklocka. Spokojnie, to nie wasza wina. A właśnie, nie wspominałeś, że masz ze sobą towarzystwo. Chwila, chwila, agentka trzecia? Wszyscy myśleliśmy, że zaginęłaś 5 lat temu. No bo zaginęłem, tylko że oni mnie odnaleźli. Opowiem wszystko po drodze. Teraz musimy już wrócić do krainy klocków. Masz rację, wchodźcie na pokład. Panie prezydencie, mam pewną propozycję. No mów, jaką? Otóż uważam, że może dobrym pomysłem byłoby nie niszczyć krainy klocków. Co? Ale jak to nie niszczyć krainy klocków? Co ty sobie wyobrażasz? No właściwie to nie mamy żadnych powodów, żeby ich niszczyć. My będziemy sobie żyli, oni sobie będą żyli. Z tym, że my będziemy mieli praklocka. No nie no, to się w ogóle kupy nie trzyma, no musimy ich zniszczyć. No ale tak właściwie to czemu? No bo musimy, bo muszę się zemścić za to, co mi kiedyś zrobili. No dobra, ale nie moglibyśmy ich po prostu zostawić w spokoju, przecież w zasadzie to teraz już nam nic nie robią. A jakby kiedyś próbowali nas zaatakować, no to przecież mamy praklocka. W sumie to czemu by ich po prostu nie zostawić? Bo nie, bo muszę się zemścić i koniec. To już wszystko? Tak, to już wszystko. No to możesz już iść. Chociaż nie, poczekaj. Mam ci coś jeszcze do przekazania. Otóż od dzisiaj nie jesteś już najwyższym generałem. Co? Ale jak to? Dlaczego? No cóż, znalazłem kogoś lepszego na twoje miejsce. Od teraz najwyższym generałem będzie Jafar. Co? Ale dlaczego on? Co on niby zrobił? No cóż, on dostarczył mi elementy praklocka, w przeciwieństwie do pewnych osób, które miały to zrobić, ale tego nie zrobiły. Co? Panie prezydencie, o kim ty mówisz? Kto niby tego nie zrobił? No ty tego nie zrobiłeś. Miałeś mi przynieść te elementy, a przyniósł mi je Jafar zamiast ciebie. Więc dlaczego nie wypełniłeś swojego zadania? Przecież wypełniłem. Złapałem tego agenta i całą tą jego ekipę, zabrałem im elementy, no i jeszcze wysadziłem statek. Więc niby dlaczego Jafar miałby być teraz najwyższym generałem? No cóż, on przedstawił mi nieco inną wersję wydarzeń.
Według niej ciebie bez większego trudu pokonali. A on zdobył elementy. I przyniósł je do mnie. Ach, przecież mówiłem ci, że masz zanieść prezydentowi elementy, ale nie zgarniać całą sławę dla siebie. Nie mam pojęcia, o czym ty mówisz. Przecież bohatersko zdobyłem te elementy i potem przyniosłem prezydentowi. No niestety, od teraz Jafar jest najwyższym generałem. Ale ty wciąż możesz być zwykłym generałem. Niestety, panie prezydencie, ale chyba wolę odejść. A no spoko, mam na twoje miejsce zastępcę, mam też mnóstwo innych żołnierzy, a co najważniejsze praklocka, więc nie jesteś mi za bardzo potrzebny, więc fajnie możesz sobie iść. Hej, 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 koleś, koleś. Słyszałem, że coś tam się ostatnio nie do końca zgadzasz z prezydentem. No owszem, i co? Chodź ze mną. No dobra. I właśnie w ten sposób odebrali nam elementy. No, muszę przyznać, naprawdę ciekawa historia. Na tyle ciekawa, że myślę, że jak najbardziej ktoś mógłby zrobić na jej podstawie serial. No, również tak uważam. Ktoś, kto zrobiłby coś takiego, na pewno powinien mieć 1 000 000 subów. Panie prezydencie, co tak właściwie się stało, że ci złoczyńcy chcą mieć praklocka i zniszczyć krainę klocków? W sensie wiem, że była ta wojna i wszystko, ale co tak właściwie się stało, że oni chcą nas tak zniszczyć? No cóż, kiedyś ja i prezydent miasta Złoli byliśmy przyjaciółmi. Niestety on również chciał być prezydentem, więc kiedy ja nim zostałem, postanowił, że przejmie sobie praklocka. A no, sensu ma to dosyć mało, ale lepsza taka motywacja niż żadna. No dobra, teraz połóżcie elementy w jednym miejscu. A wtedy praklocek się odrodzi i jego moc będzie nasza i tylko nasza. Dokładnie, właśnie tak. A teraz obserwujcie, jak odradza się praklocek. I to wszystko? Liczyłem na coś znacznie bardziej spektakularnego. No, prawdę mówiąc, ja też. Ale to nie jest teraz ważne. Ważne jest to, że mamy praklocka. I że w końcu, po tylu latach, cała jego moc należy tylko do mnie. O tak, dzięki mocy praklocka mogę poruszać klockami siłą woli oraz tworzyć dowolne konstrukcje. Przetestujmy to. To była ledwie część jego mocy. Teraz idziemy zniszczyć krainę klocków. No i jesteśmy na miejscu. Chwila, chwila, podobno perła przeznaczenia została zniszczona. Jak to możliwe, że tutaj sobie stoi? No, naprawili ją, przecież ona się niszczy średnio co 2 dni i ją sobie ciągle naprawiają. To jest w sumie już codzienność dla ninja.
Oto jest nasza kraina klocków. Panie prezydencie, panie prezydencie, atakują nas. Co, jak to, gdzie? Tam, niech pan spojrzy. A, no faktycznie idą tam. Ale dlaczego tylko we dwójkę? Taki atak to chyba szybko byśmy odparli. Niech pan się przyjrzy lepiej. O nie, czyli mają go. Niestety. Szybko, zbierz wszystkich wojowników, wszystkich bohaterów. Tak jest, panie prezydencie. Nadszedł czas, aby to zakończyć. Raz na zawsze.